Witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj chciałem wam pokazać mecz, który niedawno grałem w nocy, kiedy ćwiczyłem sobie trochę granie pod tryhard na Deathslingerze. Mecz mi się wydawał w miarę ciekawy, że postanowiłem go dzisiaj wam pokazać. Także już nie przedłużając, życzę miłego oglądania. Tak, cztery K to wątpię, że zrobię, ale zobaczymy, ile hook stage. Zrobiłem to. Ty masz balansa? Powinien dać jej... Po prostu się wyrwała. Ty to masz? No dobra. Co to by... Co? Hello? Co to kurde było? Mhm. Ładny Arontech. O. Dead Hard. Jak będziecie trollować Dead Hard, to się będziecie wywalać. Znowu? To jest piwnica. Niestety nie. Dead Hard. Leżysz w rogu. Okej. To latara. Nie. Nie zdążyła. Ma dwójkę. Okej. Ładne. O. Dead Hard.
Nie zdążysz w taki sposób. Hop, na hak. E, ty masz lagi. Może cię w sumie zostawię. Ile masz pingu? Dobra, ja ją zostawię. W zasadzie to ja się stąd nie muszę ruszać. Uff. A hitbox to był trochę dziwny strasznie. A leży. Jedna hak. Bierzesz. Meg. Wiem, że pewnie będziecie mieć D S-a. Mi się chyba internet poprawił. Żeby idę powie powieść, powiesić. Eee, teraz co, leczą się? Nie powinni się pewnie tutaj leczyć. Nie, oni kręcą Sagena. Co mogą innego robić? Dead Hard. Trzeba to zwakuumować. Oj, prawie ją trafiłem. Oj, miała boksa. Gdyby nie miała tego boksa, to bym ją trafił. Ale to vacuum? Nie. Okej. Myślałem, że przeskoczy. Dead Hard. Ja jeszcze mam, mogę teraz w teorii na spokojnie grać, bo oni, bo i tak mam no way outa z Noedem. I raczej nie będą mieli zamiaru się w ogóle leczyć. No, dobra, ja je odpuszczam. Za, za dużo czasu im kupuję. Dead Hard. Przydałoby się, który z nich ma... Nie, chyba ma Death Hooka. Tak mi się wydaje. Okej. Okay. Żeby zeszła. Teraz na dół. Będę tej palety wrócę pod tak od razu. To było mądre. Powieszę dla presji.
Ponieważ to jestem zdziwiony. To tym bardziej. Balans. Nie, ale bardzo tą ręką macham. Ja poczekam, jak masz zegarek, to zaraz się skończy. Yikes. Hop. To se kopnę. Tu jest piwnica, więc mogę tu zagrać pod piwnią. A już jej minęło, co? Dobra, obie nie żyją. To jest pytanie, gdzie będzie hatch. Jeśli hatch mi się... Znaczy, jak znajdę hatcha, to zabiję całą czwórkę. Jak nie znajdę hatcha... Okej, ona mi zrobiła... Wydaje mi się, że gate'a weźmie. Ładnie. Z Noedem. Okej, tu były ślady. Ona biegnie bokiem. Znalazłaś już hatcha? Dalej biegnie bokiem. Masz sp- Nie masz sprinta. Leżysz. G G. Dwójka trolujących Legacy razem z DiaHype koszulką mniej, jakiś Twitchem. Myślałem, że tylko hook stage sobie będę liczył, a tu jednak gdyby nie tak trollowali, to pewnie bym zobaczył, nie wiem, z dwoma hakami. Nikt nie miał D S-a. No, się bałem, że ktoś będzie go miał. No, czyli widocznie chyba ta, ten Twitch był osobno. Tak ładnie wyszło.
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook.